Tun, turururu.
Dział!
Co działa, co działa?
Siema, z tej strony Zalef,
Co działa?
Kawifurry,
A?
yy, Tsuki i Wiatrak. Witamy w Ziomki Poziomki.
Dzień dobry.
Yy, nasza seria Minecraftowa. Właściwie nie wiem, po co ją nagrywamy. Dla fanu.
Tak.
Bo Minecraft to fajna gra. I my z niej nigdy nie wyrośniemy. Bo żyjemy dwa tysiące jedenastym rokiem.
Ale...
Dobra, mamy tabliczkę. Tutaj masz napisane, dlaczego to jest mój pokój.
<laughs> Lokalny czarnych, zajebiste. Lokalny...
Sie...
Co ty robisz?
Czekaj. Ale co ty robisz?
No pierdolowego psa.
Słuchajcie, przydałyby mi się ściany z...
<laughs> Ej, nie, to jest tak. Tsuki, co ty robisz? Cheatuję diamenty. Ja, nie, proszę, nie. <laughs>
<laughs>
Oddzielam się od tego towarzystwa.
Czemu zalaliście mi dom na górze?
Knock, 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 knock. Pukam, pukam. Mogę komin?
Ała!
Dobra, możesz wejść.
Przepraszam! Nie, no, u mnie nie umieraj.
Słyszysz?
Co ja?
No, chciałeś wejść, nie?
Nie, do wiatraka wchodzę.
No. Ale przecież on drzwi nie ma.
O, ona!
Zostawcie moje marzenie.
O.
Ej, patrz. Oj, źle to postawiłem. Kurde, misklik.
Ja, dobra.
Jep.
Hejka.
Dobra, dobra. It's coming nicely.
Masz y, prezent, wiatrak. Mam dla ciebie prezent, y, lazuryt osiemnaście.
Super. Jeżeli komuś się nudzi, to może mi iść po drewno brzozowe.
Mm.
To mogę ja pójść.
Brzozowe. A jak znajdziesz akacjowe po drodze, to też cię nie, obra nie obrażę.
Mhm.
A nie, czekaj, to nie jest akacjowe, wiśniowe. Wiśniowe muszę znaleźć.
Ale wiśniowe to są bardzo małe. Ten.
No, to jest mały biom, ciężko go znaleźć, ale fajnie byłoby go znaleźć. Ewentualnie, za pozwoleniem mogę zrobić z, z sadzonki.
<laughs> Kniber? Oh man!
Słyszałam to.
Ke?
Creeper. Oh man.
Właśnie zastanawiam się... Zastanawiam się... Diaksy poziom trzeci.
Budzimy się!
Dobra, weź. Go, go, go.
Dobra, idę po...
No zamknij mordę.
Okej, okay, wykonuję questa od wiatraka, idę po drewno brzozowe.
Ej, guys, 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 diaksy na poziomie jedenastym.
No. Dobra, weź.
Nie, ty jesteś jakiś odklejony.
<laughs>
<laughs> Naprawdę. Węgiel! O kurwa.
No ona, ona, on cheatuje, no.
Ej, tu są jaskinie. Wy zwiedzaliście te jaskinie w ogóle?
Zalef, udostępniam ekran.
No. Nie, dzięki.
Możesz sobie zobaczyć, że nie mam żadnych haksów.
Nie, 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 bo ty nie pokażesz mi wszystkiego.
Mogę ci pokazać moje wszystkie teksturpaki.
Czekaj, jak jest brzoza po angielsku? O Boże, zapomniałem.
Ile macie kobla?
Idę się wkopać w pokój.
Ja mam, ja mam kobla dość dużo.
E, przydałby mi się tutaj, żeby sobie zmodulować, jak wygląda jaskinia, żeby sobie wykorzystać to, że ona tutaj jest.
<clears throat>
E, to mogę zaraz ci coś dać poniekąd.
Ej, Kawi, zobacz do góry.
Widzę, że tam łazisz.
Czy ty go podglądasz tam?
What?
Tak troszkę.
Brazex? Brazex, Brazex.
<laughs> Ten to wszedł, zobaczył, co się dzieje i wyszedł.
<laughs>
Stary Mission Impossible tutaj odwala jakieś.
Mission Impossible.
Myślał, że go nie zauważyłem.
Bruh.
Ojej.
Wyszedłem na chwilę, żeby poprawić sobie sufit, po czym nagle pojawi się jakiś gościu znikąd.
Ojejku.
No pedofil, no.
Ale nie psuj mu marzeń. Po prostu chcę być jak jakiś ninjago.
To jest pedofil Dominik.
Pedofil.
Jest ninją.
Ta, Ninjago, mamy teraz dwóch nowych ninja.
Żelazo.
O.
Przez fuzję nasze wszystkie światy się połączyły.
I wszystkie wymiary stworzył jeden wielki rozpiździec.
A też to oglądałeś?
Co?
Też oglądałeś to nowe?
Ale co?
No Ninjago.
Yy, tak, widziałem.
Słabe trochę, nie?
Gówniany. Okej, quest wykonany.
Nie, ale ty jesteś w ogóle... <laughs> To w takim razie ja chcę, żebyś mi dał ten, drzewo wiśniowe.
Yy.
Ja chcę drzewo wiśniowe.
Okej.
Zalef jego.
Moment.
Nie?
Zalef jego niecheatowane po prostu.
Wiesz.
Mm, no ja pomagam wiatrak. Ja pomagam wiatrakowi.
Wiesz, Tsuki sobie zaraz ci przyniósł.
Wiatrak. Wiatrak.
Suki i jej... Ej, y...
Zostawi wiatrak zostanie ci w skrzynce twoją brzozę.
Ej, guys, Suki i jej haksy. Ej, guys, idziemy do Netheru?
Ej, czajcie, że my tu się... Co?
Idziemy do Netheru?
Tak, tylko najpierw musisz nas wszystkich przygotować, to jest twoje zadanie. Okej, wymyślamy sobie tutaj rolę. Ja jestem ten, co od towarów bardziej, bo ja tu wam podbieram czasem yy, jedzenie i każdemu rozdaję. Jak Robin.
Ja jestem tryhard.
Tryhard. This is tryhard i speedrun.
A ja sobie buduję fajne rzeczy.
Mm, wiatrak to jest nasza... Nasze wsparcie mentalne, o.
<laughs> Rel.
<laughs>
<laughs> I projektantka chaty. Bo ładnie robi.
Weź.
Ej, fajne kolumny jakbyś tak zostawiła tutaj. Tę przestrzeń taką.
Okej. Ej, a żeby było klimatycznie, jak już będziemy mogli zrobić sobie enchanting y, room, to zróbmy go sobie w piwnicy. Będzie, będzie Stonex. O kurde, co się stało? E, u, e, aha, wywaliło mnie.
Nie. Jezus.
Dobra.
Boże, ufam tobie.
Jak mogłaś?
Zalef trzydzieści sześć mówi R W V R W R dwa R I H R dwa Q H cztery I P
Ale masz fajną komendę.
<laughs>
R trzy W Y H R U R S H Y W E H R V U D R G F H S G F H W A G B F H W G A E T Y K W G
Mamy jeszcze lepszą. Chcesz ją zobaczyć?
No pewnie.
F Y W G A E Y R U E G G R H G H R G R G R.
Popisz się swoimi umiejętnościami.
Munacji mówi no bycz.
Okej.
Normalnie mistrz Wu.
Okay. Słuchajcie tego.
Zalef trzydzieści sześć mówi R trzydzieści cztery.
Nie.
<laughs> Haha, najlepszy kot.
Co to ma być?
Ale ładne, ale ładne. Są tu na środku takie coś fajne, takie na przykład, czekaj. Dioryt.
A do mnie to nie przyjdziesz zobaczyć, co robię. Obrażam się.
No dobra, idę. Ale ty jesteś nerdem i nie wiem co ty... O! Walisz.
Idź zobaczyć, jak tam, jak tam robię tam.
O! Eksploracja?
Dobra. Y, Zalef, zobacz na Discorda, y, tam masz y, ten kordy portalu.
Ta. Na, na, gdzie? Na Discordzie?
Na Discordzie.
Portal do Netheru.
Ja.
Ej, mam, mam kordy. Kto chce kordy? Piszę na czat główny.
No, tylko musisz, tylko musisz uruchomić go.
Zalew trzydzieści sześć mówi trzydzieści dziewięć minus pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt siedem.
To ja wiem. Okej. A ty już tam jesteś? O nie. Dziadu, czy ty wlazłeś do... Idę cię zabić. Nie no, nie idę cię zabić.
Nie.
Nie, no nie zrobię tego, bo mnie prędzej ty dojedziesz. O. O, shit. A to nie jest uko... A więc dlatego mnie potrzebujesz.
To jest ukończony.
Patrz.
No.
Idziemy?
I Maja. No, chyba tak. Ale nie, zbroję trzeba.
Czekaj, ja nie mam... A to, to wracamy, wracamy, wracamy.
Zbroję trzeba.
To jest w naszej piwnicy, tak?
No. To nasza piwnica.
Dobra. Nasza piwnica jest pełna dzieci.
To mamy ten, mamy źródełko wody tutaj u mnie, jakby co. Ładnie udekorowane.
Miło wiedzieć.
Ej, zrobi mi ktoś tą lampkę taką?
Lampkę?
No.
Jaką lampkę?
Mogę się w końcu myć.
Co nie? Fajna wanna, nie?
No.
Ej.
A tutaj, tu, tam, tam, tutaj, tu, zobacz, jest wysoko, nie? To myślę, że tutaj można zrobić farmę z, drew-, e, z drewnem.
Może super się.
Dokąd ty mnie prowadzisz, przyjacielu?
Do twojej śmierci.
U. O nie no, utknąłem.
Nie.
Dobra, okej. We can go.
Po angielsku.
Co jest?
Wiśnia.
Wiśnia? Nie wiem. Czekaj, wiśnia po angielsku. Cherry?
O, no.
No, cherry. O, hello! Też to żelazo kopiesz?
Hello.
To fajnie. O Jesus, dobra.
Rysa ja wam trochę dam, bo mam trzydzieści, czterdzieści już.
Co masz? Aż tyle?
Bo set jest dwadzieścia osiem jest set, a ja mam czterdzieści sześć.
Ja mam cztery. Mm. I jeszcze w E Q mam pięć. O, gratulacje, czyli już wszyscy jesteśmy w epoce żelaznego zdumiewania zdumiewaniem.
Czekaj, tu? Albo tam, tam chyba. No tam.
Czekaj, to ja mam żelazo trochę.
Tu chyba.
Mm.
Krysik potem pochwali się naszym ogródkiem, nie?
E, wiesz co, na razie przydałby mi się...
Chwila, jesteście w domu naszym.
Ma, macie może... Tak, jestem w domu, ciągle buduję.
Poproś...
Czemu nie ma... Czemu nikt mi nie da żelaznego kilofu, a nie... O, też jest fajnie tutaj.
Hejka.
Ty się sp- bardziej masz sobie zrobić ten...
Dobra, a więc przepalam.
Tutaj domek, a ja tam robię na razie dla tsuki, żeby było.
No tak.
Ale ładne to jest. Ty to wiatrak umiesz, naprawdę. Ja takiej kra-, ja aż taki kreatywny nie jestem. Jestem leniwy.
Czy macie może kilof żelazny?
Słuchajcie, chodźcie, po-, podejdźcie do mnie.
Mam kamienny. Ale mogę ci zrobić.
Podejdźcie do mnie. Chcę ogłosić coś.
No. Wiatrak, chodź tu. O. <gasps> O, maga! Dobra, enchantujemy siekierę.
Wiesz, co jest najlepsze?
Easy, easy, easy.
Czy ty zenchantowałeś właśnie kamienną siekierę?
Że teraz tutaj będzie...
Żelazną.
Daj mi żelazny, żelazny set, bo nie mam.
A ja, ja też nie mam tyle żelaza, mam tylko trzynaście, czekaj.
Potrzebna mi... Bardzo potrzebuję, żeby mieć...
Wiecie, wiecie co teraz? Y, aktualnie będziemy musieli tutaj robić ten enchant, chyba że będziemy mieć jedwabny y, dotyk, bo inaczej go nie przejdzie.
Mu-, musimy, musimy w ogóle...
Przeniesiemy.
Dobra, stop, patrzcie, tutaj się wkopiemy. A, bo tu jest y, tego, kawie, to, to nieważne. O Jezu, nie!
Jezus!
Misklik, misklik.
Ym, nie wiem, gdzieś tutaj budujmy... Y,
Wiatrak, wiatrak, wiatrak.
Nie, ten co jest lamem.
Masz siekierkę.
musimy
Ładny
Jaką masz
gdzieś
tak.
siekierkę?
No.
zbudować pokój z tym enchantem.
Jaką masz siekierkę?
E, kamienną.
Dajcie mi żelazne narzędzia, gdzie jest?
Pałac.
Nie mam czym kopać.
Z wami.
Gdzie ty trzymasz żelazo, stary?
Ej, zale... Ej, ma ktoś full H P? Bo chcę wypróbować coś.
Nie.
No ja mam. Zabrało mi trzy i pół serduszka.
A. Mam knockback jeden na tym.
A.
Okej. A masz może kilof żelazny?
Ja ci zaraz zrobię.
Zaraz.
Czemu tutaj nie ma
Czekaj, już ci tworzę. A, dobra, nie coś.
Ale mnie laguje, o kurde. Ej, Kawi, dawaj sandboard. Ej, ale mi laguje, o co tu chodzi?
Co byś chciał?
Shock boom.
Co byś chciał?
Shock boom, shock boom. Oto Kawifurry.
Dobra, kto z was, wy wszyscy nie macie seta.
Ha, error, okej.
Jezus.
O mój Boże.
W idealnym momencie. Nie powiem, że nie.
No.
No dobra, gdzie jest mój kilof? Dobra, idę kopać ręką.
O, dostałem armor. Miło, dziękuję.
Połamię sobie pa-, połamię sobie wszystkie palce.
<laughs>
Eee, a nie, bo ja pochodnie też nie mam
To nie jest tęcza, tęcza ma siedem kolorów.
Ej, ja mam mega lagi, o co tu chodzi?
żelaznych.
What?
O, dobra, to są dwadzieścia.
<laughs>
Uwielbiam tak, mogę wymieniać pomiędzy rękami.
Aha, bo mi internet wywalił. O nie, ale gówno. Ej, dobra, guys, zaczekajcie, może mnie wywalić. Probably tak się stanie.
Nie mam czym kopać.
Bo telefon mi się rozładował, a ja z telefonu mam dobry internet, bo mój domowy internet to jest takie gówno, że to hit. Nie da się wytrzymać. Uno momento, guys.
Nie mam czym kopać. Nic jest głupie.
No, dzięki.
No nie, ten co rozdaje armor, ale kilofu nie dostaje.
No wiesz, mi dał.
O nie. Zobaczcie, to patyki.
Dobra.
Łopata też jest moja.
No git. Dobra, nie wiem jak wy, ale ja jedę chyba już do Netheru.
Chcesz, to idź.
No nie no, czekaj na mnie.
Nie pomogę ci.
No dobra.
No sobie internet szybko zmienię, bo mi ladży. O, hello.
Hello guys.
Okej.
Today I will have top five.
Walter, you can't have sex with, uh, with, with Jesse right now. <laughs>
No.
<laughs> Jesse, you can't fuck the air fryer.
The fuck?
Potrzebuję trochę levela.
<clears throat> No.
Ej, Zalef, Zalef, mogę, y, mogę sobie dać kowadło.
No. Okej. Nie będzie, nie będzie. Aleluja. Dobra. Tsuki, musimy y, ogarnąć y, sobie ten. O, patrz, ja teraz nazwę y, swoją siekierę i zmienię nazwę na coś epickiego.
Ej, no, potrzebuję levela. Jak zdobyć level?
Idź zabijać moby.
No, bez kitu.
Jep.
Czemu wywaliłeś się?
Ej. Kawi, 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 gdzie jesteś? Patrz. E. Kawi. Zobacz.
No, no.
Weź to. Oj, nie, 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 czekaj, nie to, oto.
A, pełny secik. Co to było?
Siekiera.
O!
Daj mi tę siekierę.
Nasz... Nie, teraz jest moja.
Nie, nie, nie. No i mi.
Odwaliłam.
A, tu.
A gdzie są te zombiaki?
Dobra, uważam, że mój pokój jest w miarę dobrze.
W miarę to jest wykurwiste.
Tu jest spawner zombiaków!
Co ty dajesz?
Więc tak.
Gdzie?
Chodź do mnie! Stary, słyszysz ten hałas zombiaków? Dzień dobry.
Tak, a gdzie to jest?
Tu chodź. Tu chodź, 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 wróć się.
Chwila.
No.
Where? Zgubiłam was wszystkich.
O! Oh, hello there. Ale ladży, człowieku, ile ich tu jest? Oj, bije mnie. To jeszcze creeper!
Creeper.
Jezus. Mam jedno, mam jedno serce!
Ale to jest chaos. Bronimy się, bronimy się. Ej, no że nie, ja sam siebie bronię.
A jestem... O fuck, o fuck, umrę, umrę, umrę chyba. Dobra, jednak nie.
Ej, no help!
Mały zombie leci za to.
Okej, udało nam się.
A.
Wygraliśmy, wygraliśmy napad.
Ej, szybko oświetli spawner!
O, jeszcze kolejny.
Oświetli spawner.
Chwila.
Nie mam pochodni.
Czy wy właśnie... Czemu wy kopiecie? Aha, no dobra.
Uuu. O, Bones. De bo ono nie.
Moje?
Ech, spawner będzie można... Spawner zawsze możecie za chwilę przerobić.
Ta. Ja umiem. Jak ma... Wiatrak ma siodło, bo się lubię.
Będę miała konia.
Ja też.
Ale będzie trzeba go przetransportować nawet.
Weź.
Masz, ja wiem, że... Ja wiem,
Tu będzie drzewo.
Zalef.
to ładnie,
Będę
No.
to ładnie.
drzewo.
A, bo my idziemy na wyprawę, tak? Yy, ty, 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 wiatrak idziesz z nami? Chodźcie wszyscy, idziemy na wyprawę, tylko zróbcie sobie sety.
E,
Jakieś, jakiekolwiek.
Mhm.
e, co coś do mnie mówisz?
<clears throat> No. <clears throat> Wyobraź sobie, że tak.
Całą grę buduję pokój.
Ja też.
Ale mi ładnie wyszedł.
Mi też. Jeszcze nie jest skończony.
Ja mam jakieś dowalone łóżko, które zajmuje w sumie czwarte pokoju.
Gaming, gaming.
Dobra, weź mam krzesło gamingowe.
Ej, potrzebuję trzydzieści level.
A ja mam szósty.
Idę, idę farmić.
A ja mam siódmy.
Ma ktoś tutaj łańcuchy?
Ej, co, co jest lepsze, ostrość jeden czy pogromca nieumarłych jeden?
Ostrość jeden.
Tutaj.
Ym, momento.
A ma ktoś w ogóle glinę?
No, rzucam ci tam przed crafting. Yy, co mam?
Yy, mam...
Masz glinę?
Linę?
Nie, niestety nie.
Glinę.
Gliny nie mam.
Trzeba będzie znaleźć.
Dobra, to pójdę. No w wodzie jestem, koło wody mieszkamy tam. Dobra, to sobie zrobię
Ej, ale fajnie, zamieszkaliśmy sobie, no.
Dobra, a więc tak. Mam... A więc tak, mój set z góry na dół to jest tak, prot jeden, prot dwa, prot jeden, prot jeden yy, i unbreaking jeden. A myszek mam knockback jeden, sharp dwa. Profit, profit. Mam jeszcze złote jabłko.
Ej, niezniszczalność, niezniszczalność.
No i jak pięknie.
Ochrona przed pociskami.
Zawsze, zawsze staraj się iść w...
Oj, nie, nie mogę. Nie starczy mi levelu, nie mam levelu, o shit. Nie mogę sobie butów odtegować, ole gówno.
To ten, to na spawner możesz.
Co na spawna? A tutaj.
Spawner.
Moje narzędzie seks niepokonane.
Ja jeszcze mam... A ty nagrywasz teraz?
To zobaczymy, czy drzewo rośnie.
Co?
W ogóle? Czy ty w ogóle teraz nagrywasz?
No tak, cały czas.
<laughs> A do, dobra.
Już zapomnieliśmy, no.
No.
O, odkleja was.
Ja ciągle pamiętam.
Rel.
Odkleja, odkleja. Ale masz ładne łóżko.
Ma ktoś żarcie?
Żarcie ja mam trochę.
Ja.
Ja mam pomysł.
No dawaj.
Tutaj na tą lampkę, na to kawę.
Zalef trzydzieści sześć mówi B T H F cztery U I trzy V I pięć sześć W trzy A I G H I B T F L I A M.
Mm.
O, dawaj wiadro.
No.
To, to może ładnie nawet wyglądać.
Dobra, mam efficiency. To sobie wezmę efficiency.
Ej, weź sobie łuk zrób.
Łuk?
W sensie do tego mówię.
Nie mam ten. Nie mam nic.
O nie, najgorzej.
Masz tutaj, czekaj, wsadzę ci. Masz jedną. Moją.
No to idziemy farmić pa na pająki, nie?
No chyba to.
No to chodźcie na dwór.
No.
A jest w ogóle dzień? Boże, dzień noc?
Jest noc. I pada deszcz.
Zajebiście.
A to jest jakiś niewidzialny...
Chwila.
Spać. Chodźcie spać.
Ej, co on daje? Nie no, nie idziemy farmić.
Czekaj, ja idę.
A no tak, bo wyjdziecie, dobra. To ja się...
Ej, linka będzie!
Szukamy mobów. Co będzie?
Linki mamy!
O! Masz?
Mam linkę!
Czemu nie mamy kowadła?
Nie wiem.
Mam linkę! Zobacz.
Uuu!
Kowadło...
Idę wiatrakowi dać.
Złap mnie.
Cześć.
<laughs>
Hejka.
Cześć.
Petruś, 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 Petruś.
Hello there.
Petruś!
Co? <gasps> Omg.
Omega.
Ale dobra. Teraz tylko jakiś znajdę coś.
Ale Stonks. Dobra, idziemy szukać kogoś do zabijania.
Ej, ma, ma ktoś, ma ktoś łopatę, bo poszłam i zapomniałam łopaty.
O, tutaj są. Nie.
Nie.
Sorry.
Dobra.
Brakuje mi dwóch leveli.
Mm.
Że mógł sobie...
Czy mielibyśmy może irona, żeby zrobić kowadło?
Mamy kowadło u mnie.
Skąd masz kowadło?
Zrobił.
Gdzie? A, tu jest, dobra. Chciałem sobie naprawić narzędzie.
O, pająk. O!
Mm, o.
Nie! O, okej.
Potrzebujemy... Masz, wydrapił jakąś nić?
Okay. Eee, nie. Ja będę walił w cokolwiek. O, pająk. No jak ty mnie ubijesz, a ja cię nie mogę bić? Zjeżdżaj. Go fuck yourself. Thank you.
Now.
Jep. Jep. Okej. Mam level trzeci. Wracam do tego.
Szukam pająków.
Ty, wiedźma jest pod naszym domem i dwa szkielety.
Ale w ogóle nie ma.
Chodź tu. Aha, wywalił mnie.
Oho.
No.
Wyjebał mnie.
Mnie też.
Wszystkich wywaliło.
Bez kitu, nie? Patrz, tutaj na przykład.
Kończymy ten odcinek.
Tutaj są...
Yy, dzięki za oglądanie.
Patrz.
Yy, wszyscy dziękujemy za oglądanie. Yy, mamy nadzieję, że spędziliście miło z nami czas. Z naszym amatorskim albo profesjonalnym graniem. Zależy kto grał. <clears throat> W sumie wy też mogliście to nagrywać. To, byś, to bym to zmontował jako taki jeden wielki materiał.
Rucha, rucha.
Żegnamy się, guys. Nara.
Papa.
Bye bye.